Jesteśmy na targach Dubit Kielce. Niesamowita atmosfera, to co się tutaj dzieje, te samochody, ten zapach adrenaliny, to jest wszystko tutaj. Spójrzcie na nasz piękny namiot, na fury jakie tutaj są, Kraken. To jest topka w Polsce, petarda. Następna fura, która po prostu wymiata wszystko. Nasze stoisko zawsze jest pełne atrakcji. Możecie zobaczyć relacje z naszych rajdów, możecie zobaczyć fury, którymi jeździmy, możecie zobaczyć części, którymi handlujemy. To wszystko jest tutaj. Cieszymy się, że byliście z nami, cieszymy się, że mogliśmy tutaj uczestniczyć w tych targach. Spójrzcie tylko na te samochody. I coś pięknego dla koneserów bulwarówek. I coś pięknego dla koneserów od hardkorowej jazdy, nie? To jest wszystko tutaj. A są i takie cukiereczki, nie? Takie tematy, które dopiero co wyjechały z garażu. Już za 2 miesiące będzie pierwszy start tego samochodu w rajdzie. A dzisiaj jest tutaj. Wbijajcie, wiadomo, po targach już będziemy, ale szukajcie zawsze pomarańczowego namiotu Apex Offroad. To tutaj się dzieje, to tu jest zabawa. I jeśli chcecie jeździć na najlepszym sprzęcie, dzwońcie, kontaktujcie się z nami. My mamy to, czego naprawdę szukacie. Do zobaczenia!